Czy wiesz, jak zmniejszyć zużycie wody w toalecie, co wpłynie na Twoje rachunki za wodę? Czy chciałbyś zmienić ilość wody w trakcie spłukiwania? Nie potrzebujesz interwencji hydraulika, aby to wykonać. Cześć, z tej strony Filar. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak to zrobić samemu. W pierwszej kolejności należy odkręcić nakrętkę przycisku spłukującego. Przycisk do spłukania leży na klapie spłuczki. Może on być, tak jak w tym przypadku, dwufunkcyjny, z mniejszą lub większą ilością wody użytej podczas spłukiwania, lub jednofunkcyjny. Nakrętkę odkręcamy przeciwnie do kierunku wskazówek zegara. Gdy będziemy go zakręcać, należy to zrobić starannie, aby podczas naciskania stopniowo się nie odkręcał. Po odkręceniu zdejmujemy pokrywę spłuczki. Odkładamy ją delikatnie na stabilnym miejscu, aby jej nie uszkodzić. W zbiorniku spłukującym znajdują się dwa mechanizmy. Zawór z mechanizmem spłukującym służy do wypuszczenia wody do muszli toalety oraz zawór z mechanizmem napełniającym reguluje ilość wody, która napełnia zbiornik. W tym przypadku interesuje nas ten drugi mechanizm. Do sterowania nim, czyli ilością wody, jaką napełnia się spłuczka, służy to pokrętło, które określa wysokość pływaka. W celu możliwości spłukania podczas dalszego nagrywania przykręciłem przycisk spłukujący. Jak można zobaczyć, przy podnoszeniu pływaka woda przestaje lecieć do zbiornika. Im pływak znajduje się wyżej, tym większą ilością wody będzie się napełniał zbiornik spłukujący, co spowoduje większą ilość wody użytej do spłukania. Przekręcenie pokrętła w kierunku zgodnym do kierunku wskazówek zegara powoduje podniesienie pływaka, czyli zwiększenie ilości wody, która zostaje użyta do spłukania. Natomiast przekręcenie w przeciwnym kierunku zmniejszy ilość tej wody. Ilość wody, jaka będzie wykorzystywana do spłukiwania, z jednej strony będzie miała wpływ na rachunki za zużycie wody, natomiast z drugiej strony będzie decydowała o spłukaniu wszystkiego z muszli. Dla obrazu pokażę Wam dwie pozycje. Pierwsza, pokrętło zaworu napełniającego kręcone maksymalnie. Dzięki takiemu ustawieniu możemy oszczędzać wodę.
Druga, pokrętło zaworu napełniającego wykręcone maksymalnie. Najlepiej tak ustawić, gdy chcemy, aby jak najwięcej wody było użyte podczas spłukiwania. Teraz, w zależności jaka ilość wody nas interesuje, powinniśmy ustawić i przetestować działanie spłuczki. Przed dalszymi pracami najpierw musimy odkręcić przycisk spłukujący. Po ustawieniu pozycji pokrętła, która spowoduje uzupełnianie interesującej nas ilości wody do spłukiwania, należy założyć pokrywę spłuczki oraz dokręcić nakrętkę przycisku spłukującego. Teraz możemy ponownie sprawdzić, czy wykonane przez nas działanie przyniosło interesujący nas efekt. To wszystko na dziś. Jak zobaczyliście, zmiana ilości wody w trakcie spłukiwania w toalecie jest bardzo prosta i każdy sobie z tym poradzi. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie mojego kolejnego poradnika. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Zachęcam również do podzielenia się Waszymi doświadczeniami w pracach domowych, a jeśli jest coś, o czym chcielibyście, żebym nagrał poradnik, to śmiało dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmie.